Cześć. Jak widać na biurku mam położony już projekt budowlany i tłumaczę się Wam, co on tutaj u mnie robi. Po prostu dostałem go od jednego z inwestorów, który prosił mnie, żebym ten projekt przejrzał, wypowiedział się na jego temat, pomyślał, co tu można usprawnić, ulepszyć, jak w ogóle za tą budowę się zabrać i ją zaplanować. Z drugiej strony, nie tak dawno ktoś chyba na blogu zapytał mnie, czy mając w projekcie napisany konkretny model, konkretną markę materiału do budowy ścian, czy może zamienić to po prostu na inny produkt, no i wybrać coś tańszego, coś lepszego, coś o nieco innych parametrach, czy coś w tym rodzaju. No i to mi dało chwilkę do myślenia i przeglądając ten projekt pomyślałem sobie, że właściwie to nagram Wam, jak ja ten projekt przeglądam. Oczywiście tylko fragment tego przeglądu i pokażę kilka rzeczy, na które warto zwrócić uwagę i które może nie są aż tak oczywiste na pierwszy rzut oka, dlatego przeskakujemy z powrotem do projektu. No i zaczynamy to oglądanie. Nie pokazuję, co to jest za projekt, to nie ma w tej chwili żadnego znaczenia. Wiele, wiele projektów jest robionych w bardzo, bardzo podobny sposób. Zaznaczyłem sobie już wcześniej takimi strzałeczkami, na co bym chciał zwrócić uwagę i co Wam opowiedzieć. No i zaczynamy od punktu 5.1 fundamenty. I przykładowo jest tutaj taki zapis. Ściany fundamentowe zewnętrzne docieplić z zewnątrz styropianem termoorganika Termonium, fundament grubości 10 cm. No tak, jak widać mamy producenta, nie mamy wytrzymałości styropianu podanej, nie mamy podane, czy to jest XPS, EPS, nie wiemy, czy ten styropian ma mieć rowki, żeby wodę odprowadzać, a powinien mieć. Nie wiemy nawet, jaki współczynnik lambda powinien mieć. Także kluczowy jest producent i tego się dowiedzieliśmy z tego punktu. Ściany zewnętrzne parteru i poddasza, kolejny punkt. Pustak ceramiczny Porotherm 25P plus W grubości 25 cm na zaprawie i tak dalej. Plus styropian termoorganika Termonium plus fasada 15 plus tynk akrylowy termoorganika. No i co? I znowuż wiemy, że ma być dom wymurowany z pustaka Porotherm. No tylko dla mnie to jest bardzo, bardzo mizerna informacja, no bo co z tego, że mam tu wpisany Porotherm, jak nie wiem, jaka jest minimalna wytrzymałość tego materiału, który jest potrzebny, tak? No bo jeśli buduję z porotermu, nie ma problemu, ale jeśli chcę to zmienić na gazobeton, a tak bym chciał w tym przypadku, to nie mam zielonego pojęcia, jakiej klasy gazobetonu powinienem użyć, bo taka informacja tu nie jest zawarta. Wiem tylko, jaki producent jest zalecany. Dalej, styropian termoorganika, fasada plus, fasada 15 cm plus tynk akrylowy. Tak, styropian na fasadę wiemy jakiego producenta, nie wiemy jakiej lambdy, znowu trzeba szukać dalej. Tynk akrylowy, wiemy jakiego producenta. No już pierwsza rzecz, że tynk akrylowy jest nie najlepszym wyborem w nowoczesnych domach, bo po prostu ma bardzo wysoki opór dyfuzyjny i blokuje nam odpływ pary wodnej ze ściany, więc to już nawet w ogóle pomijam, nie czepiam się, że nie ma podanych parametrów tego tynku, bo po prostu on jest tutaj przyjęty błędnie.
Przeskakujemy dalej. Ściany wewnętrzne. Tutaj znowuż mamy poroterm 18,5 cm, czyli widać, że ten poroterm o stosunkowo dużej wytrzymałości 15 na przykład megapaskali standardowej jest tutaj naprawdę wytrzymały. Ściany wewnętrzne można już odchudzić do 18,8 cm, ale dalej nie wiemy, co trzeba by było zrobić, żeby zastosować ścianę z gazobetonu. Ale co dalej? Ściany działowe w systemie suchej zabudowy Rigips 30.40.04. No tutaj jest alternatywa, alternatywa, z jakiego systemu możemy skorzystać. Nawet podany jest producent i konkretne rozwiązanie. Kolejny punkt. Trzony kominowe, kominek. Trzony kominowe i przewody wentylacyjne, plewa. No i tak, właściwie to by było chyba najistotniejsza informacja w tym punkcie, no bo nie wiemy znowuż, jaka powinna być średnica kanałów dymowych czy kanałów spalinowych, bo tu jest i kominek, i ogrzewanie gazowe, no co właściwie uniemożliwia jakikolwiek dobór tego komina, tak, bo na podstawie samego producenta nic nie dobierzemy. Dalej czytamy. Dylatacja według wytycznych producenta wykonana wysokotemperaturową wełną mineralną Isover. Jaką wełną? Jakiej gęstości wełną? Nie wiemy, wiemy tylko jakiego producenta. Wysokotemperaturowa wełna, cóż to oznacza? Każda wełna wytrzymuje wysoką temperaturę. O, jeden z ciekawszych punktów i bardzo, bardzo popularnych w projektach budowlanych, czyli schody. Wewnętrzne drewniane. Co to oznacza drewniane schody? Nic innego jak to, że po prostu projektant nie narysował rysunku zbrojenia schodów żelbetowych, a inwestor sam we własnym zakresie ma sobie wymyślić, w jaki sposób schody drewniane w swoim domu wykonać. Pomijam to, że to jest dom parterowy. Dobra, dalej. Konstrukcja dachu. Tutaj jest ciekawie. Konstrukcję dachu należy zabezpieczyć na działanie ognia od wewnątrz do klasy odporności ogniowej EI30, stosując system Rigips i tutaj numer systemu. To jest ciekawe z dwóch względów. Po pierwsze, dlatego, że w ogólnym przypadku mogą być wyjątki od tej reguły, ale w ogólnym przypadku dla domu wolno stojącego nie ma potrzeby zabezpieczania konstrukcji dachu do klasy EI30. No a druga ciekawostka jest taka, że mamy tutaj system Rigips, który jest, jak widać, bardzo skutecznym rozwiązaniem, żeby ten wymóg niezbyt potrzebny spełnić. Dach kryty dachówką ceramiczną Koramic i tak dalej, i tak dalej. System rynnowania Galeco, jakiej średnicy, jakie rynny, PCV stalowe, nie wiemy. Ważny jest producent. Wyjście na dach przez wyłaz dachowy Fakro. Znowuż nic więcej o nim nie wiemy, znamy tylko producenta.
Przeskoczmy może, a jeszcze izolację. Tutaj sobie wskoczymy na chwilkę, bo to jest ciekawy punkt. Izolacja przeciwwilgociowa poziomo, 2 razy papa termozgrzewalna. Jaka papa? Modyfikowana, SBS, oksydowana na osnowie szklanej, poliestrowej, tekturowej. Grubość papy, kompletny brak jakichkolwiek danych, nawet tutaj już nie ma producenta. Ale za to w dwie linijki niżej izolacja przeciwwilgociowa pionowo, system Weber. System. Nie wiemy znowuż, wiemy jakiego producenta, ale ten producent ma kilka różnych systemów. Izolacje bitumiczne, izolacje mineralne. Wiemy tylko, jakiego producenta kupić należy, nic poza tym. Wiatroizolacja, paroizolacja, izower dostosowana do wybranego rodzaju wełny. No ale jakie parametry powinna mieć ta wiatroizolacja i ta paroizolacja? Tego znów nie wiemy, chociaż jest to bardzo, bardzo ważna sprawa. Tutaj troszeczkę z tego punktu troszeczkę więcej dowiadujemy się o izolacji termicznej, no bo już wiemy, jakiej firmy użyć styropianu i nawet podana jest lambda. Wytrzymałości dalej nie ma, ale jest podana lambda i to bardzo, bardzo wysoki współczynnik, co oznacza, że ten styropian na pewno jest jednym z droższych wyborów. I pytanie, czy takie projektowanie było w ogóle ekonomiczne, czy się projektant nad tym zastanowił, czy po prostu dostał wytyczne, żeby użyć tego konkretnego styropianu. Dobra, dalej. Stolarka okienna i drzwiowa. Tutaj mamy nawet nieźle, bo stolarka okienna i drzwi fasadowe podane są współczynniki UW mniejsze od 0,9 W na metr kwadrat Kelvin. Nie jest aż tak źle, nie ma tutaj tylu reklam, tylko współczynniki, chociaż te współczynniki są po prostu przepisane z obowiązujących aktualnie przepisów, więc też tutaj nie ma nic niesamowicie odkrywczego. Elewacja. Kolejny przykład. Cokół obłożony płytkami klinkierowymi lub cegłą klinkierową Terka. Trzeba sobie poszukać po prostu tego produktu. Zabezpieczenie drewna. Drewno umieszczone na zewnątrz budynku zabezpieczyć olejem UV420 Osmo. Konkretnie tym produktem widocznie jest po prostu najlepszy, tak uznał projektant. Tynki i okładziny wewnętrzne. W łazienkach i pomieszczeniach sanitarnych płytki ceramiczne na zaprawach klejących Weber ZP413. Temat klejów do płytek ceramicznych to jest niesamowicie obszerny temat. Jest ich bardzo, bardzo wiele rodzajów. Tutaj na szczęście już wiemy, jakiego producenta należy skorzystać. Wskakujemy na chwileczkę do rysunku. Tutaj mamy rzut parteru. No i co? Patrzymy sobie, o, nie widać w kamerze, tutaj. Schody strychowe Fakro 78 na 140. Super, już wiemy, jakiego producenta schodów strychowych użyć, ale nic nie wiemy o tym, na przykład, że powinny mieć jakąś izolacyjność termiczną, że powinny zapewniać jakąś izolacyjność termiczną. Tutaj brama garażowa Herman.
Jest wymiar, jest producent, także na pewno już sobie damy radę, wiemy, gdzie kupić tą bramę. Komin, plewa, Unii, FU. Tutaj już mamy pewne doprecyzowanie tego, co było wcześniej, na co narzekałem wcześniej. Także wiemy, jaki komin, jakiego producenta, ale mimo wszystko, gdybyśmy chcieli skorzystać z innego producenta, no to nie wiemy, jakie wymagane parametry ten komin powinien spełniać, jaką średnicę, jaki ciąg zapewniać i tym podobne. Dalej. Przeskoczymy sobie jeszcze do jednego rysunku i będziemy powoli kończyć. Tu są przekroje. Na przekrojach powtarzają się te same tematy, które były wcześniej, tak? Mamy na przykład wiatroizolacja o dużej paroprzepuszczalności izower. No cóż, jaka paroprzepuszczalność jest duża, nie wiemy. Niestety, brakuje takich danych, a to są bardzo istotne rzeczy. Wełna mineralna izower lambda 0,03 W na metr kwadrat Kelvin. Bardzo, bardzo wygórowana wartość współczynnika przewodzenia ciepła, tak? Którą trzeba zachować, a niestety pewnie projektant nie pomyślał o tym, że może ekonomicznie by było zmniejszyć ten współczynnik, a dać troszeczkę grubszą izolację. Tutaj ewidentnie ktoś nie liczy się z kosztami, tylko po prostu projektuje, żeby spełnić jakieś tam swoje kryteria i zastosować pewnie konkretny produkt, który jest tutaj podany. Podsumowując, jaki jest wniosek z tej mojej dzisiejszej pogadanki? A wniosek jest bardzo prosty. Mianowicie, no niestety projekt za kilka tysięcy złotych dość mocno przypomina folder reklamowy, a coraz mniej projekt budowlany i brakuje w nim istotnych dla wykonawcy, dla inwestora informacji, jak taki dom ma zostać wybudowany. Brakuje w nim po prostu szczegółów, a są trochę nachalne reklamy przeróżnych produktów. Co z tym fantem zrobić? Moim zdaniem po prostu należy wymagać od projektantów, aby w projektach zamieszczali dane szczegółowe, dane potrzebne, które są do tego, żeby wykonawca, czy żebyś ty, czy kierownik budowy samodzielnie mógł dobrać konkretny materiał. No i wtedy raz, że projektanci mają mniej pracy, bo nie muszą odpowiadać na twoje pytania, a dwa, że ty masz mniej pracy, bo nie musisz pytać projektantów, tak? To jest układ bardzo prosty dla wszystkich, dlatego wymagajcie, wymagajcie od projektantów, szczególnie przy projektach indywidualnych, przy adaptacjach projektów gotowych, aby w projekcie znalazły się wszystkie potrzebne informacje, żeby nie trzeba było się niczego domyślać. No i tak, myślę, że dosyć jasno wyjaśniłem, w czym jest problem. Myślę, że już wiesz, czego szukać w swoim projekcie, czego się po nim spodziewać, no i o co powinieneś poprosić projektanta, o jakie dane. Dzięki za oglądanie. Przy okazji serdecznie zapraszam Cię na mój blog budowawpraktyce.pl, gdzie znajdziesz dużo więcej informacji, szczegółów pomocnych, które pomogą Ci w budowie domu, które pomogą Ci właśnie w dobraniu konkretnych materiałów do konkretnego zastosowania. Dlatego jeszcze raz dzięki i jeszcze raz zapraszam. To tyle na dzisiaj. Cześć.